Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja przeczytam Państwu skandaliczne słowa, które padły, a których nie słyszeliśmy. Wiem, że boicie się prawdy. Nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojej pamięci brata. Niszczyliście go, zamordowaliście go. Jesteście kanaliami. I teraz wiemy, po co wam są sądy. Wam są sądy po to, bo chodzi wam o narzędzie politycznej zemsty. Chodzi wam o kontrolowanie wyniki wyborów. Chodzi wam o bezkarność dla swoich. Po to wam są sądy. Chodzi o polityczną zemstę, o nic więcej. Szanowni Państwo, ja przede wszystkim dziękuję. Pod ten Sejm idą tysiące Polaków. Ludzi, którzy są patriotami, ludzi, którzy są demokratami, prawdziwych polskich obywateli, którzy chcą żyć w normalnym kraju i którzy sprzeciwiają się temu, że PiS w nocy niszczy polską demokrację. Szanowni Państwo, więc przede wszystkim proszę o przerwę czasu.
Pani poseł, proszę kontynuować.
Szanowni Państwo, chciałabym przede wszystkim... Chcia... Panie Marszałku, proszę zastopować czas. Zapanować nad czasem.
Wysoka Izbo, ogłaszam trzy minuty przerwy technicznej na uspokojenie emocji. Bardzo proszę. Pani poseł, proszę kontynuować.
Daj spokój, poczekaj. Daj spokój, poczekaj.
Wysoka Izbo, ogłaszam trzy minuty przerwy technicznej na uspokojenie emocji.
No tak, Maryjka, jak?
Daj spokój, kurwa.
Chodźcie! Arek, Kinga! Mirek, Arek, chodźcie! Chodźcie! Mirek, to jest ich scenariusz! To jest ich scenariusz! Nie! To jest ich Mirek! Chodźcie.
Wysoka Izbo. Wysoka Izbo! Bardzo proszę, bardzo proszę wszystkich panie i panów, pani poseł, przepraszam, nie udzieliłem pani głosu. Za chwileczkę oddam pani głos. Bardzo proszę pana posła, panie pośle Dziedziczak, bardzo proszę o zajęcie miejsca. Zaraz, pan poczeka. Wysoka Izbo, bardzo proszę pana posła Kaletę, pana posła Dziedziczaka o zajęcie miejsc. Pana przewodniczącego Schetynę bardzo proszę, aby uspokoił swój klub i abyśmy wszyscy zajęli miejsca. Bardzo proszę, oczywiście, panie przewodniczący, jest pan przewodniczącym klubu, zwracam się do pana z serdeczną prośbą o to, aby pan spowodował, żeby wszyscy parlamentarzyści zajęli miejsca, żebyśmy mogli przejść do... Zaraz, panie pośle.
Panie posłanki, panią poseł Milczanowską, panią poseł Elżbietę Kruk, bardzo proszę o zajęcie miejsca. Pana posła proszę o zajęcie miejsca. Panią poseł proszę zająć miejsce. Wysoka Izbo, Wysoka Izbo, zróbmy wszystko, żebyśmy nie przeszli do historii polskiego parlamentaryzmu jako ten Sejm, w którym, szanowni państwo, szanowni państwo, panie przewodniczący Schetyna, bardzo proszę o uspokojenie wszystkich posłów.